Święty Boże Izraela, Najwyższy, którego imię drży wśród gwiazd, a głos Twój rozdziera chmury i sprawia, że góry padają jak proch. Oto przychodzę do Ciebie z duszą rozdartą jak szata i sercem jak glina, jeszcze mokrą od łez, gotową byś ją ukształtował według woli Twojej. O wiekuisty, który mieszkasz w niedostępnej światłości, a jednak zniżasz się ku prochowi człowieka. Przyjmij wołanie moje jak kadzidło poranne, jak pieśń, co rodzi się w pustyni, gdzie nie ma nic prócz głodu Boga i echa bólu. Oto wszedłem do krainy obcej, jak niegdyś Ty, o Panie mój, wszedłeś do Tyru, szukając chwili ciszy, lecz światło Twoje nie zna granic, a miłość Twoja nie zna milczenia. Duszo moja, wspomnij tamtą kobietę, Syrofenicjankę, która nie znała przymierza, a jednak znała głód nieba. Nie znała litery prawa, a jednak niosła serce, które biło w rytmie wiary większej niż góry modlitwy. Ona przyszła, upadła, zawołała. I Ty, Przenajświętszy, pozwoliłeś jej mówić. Nie uciszyłeś jej jak tłum, nie oddaliłeś jak nieczystą, ale wystawiłeś na próbę, jak złoto przez ogień, by ukazać chwałę, której nie da się opisać. Panie, rzekła, choćby okruch tylko, ale z Twego stołu, choćby cień łaski, ale z Twojej ręki. I Twoje serce, o wiekuisty, zatrzęsło się jak niebo przed burzą i odpowiedziałeś jej nie mieczem, lecz uzdrowieniem. A duch ciemności, który trzymał jej dziecko, uciekł, bo wiara matki otwarła niebo jak rozdzierane zasłony świątyni. Ojcze Niebieski, dzisiaj ja, pył ziemi, proch pośród narodów, stoję przed Tobą, wołając nie z tytułu, nie z rodowodu, nie z uczynków, lecz z głodu. Bo dusza moja pragnie Ciebie bardziej niż ziemia deszczu, bardziej niż zraniony serce lekarstwa, bardziej niż więzień światła świtu. Czyż nie powiedziałeś, że nie odrzucisz nikogo, kto przyjdzie? Czyż nie przysiągłeś przez samego siebie, że łaska Twa nie ustanie? O Boże Abrahamowy, którego ogień spadł na ołtarze proroków, którego głos unosił proroków jak wichura, niech i mnie dziś uniesie wiara, która nie zna wstydu, która nie lęka się ciszy, która karmi się nawet okruchem Twego słowa. Złam łańcuchy, które duszę moją wiążą jak ciemność noc, a noc ta długa, i jak łono skrywa tajemnicę, tak moje życie skrywa ból, który tylko Ty znasz. Ale w nocy tej rodzi się światło, jak w łzach rodzi się modlitwa, a z popiołów wznosi się pieśń, która mówi: należę do Ciebie, Panie.
O światło bez końca, Ty, który znasz liczbę moich łez, których nikt inny nie zauważył, niech spadną teraz jak deszcz na ziemię serca mojego i niech wydadzą owoc wiary. Choć nie jestem godzien, byś wszedł pod dach mojego życia, to powiedz tylko słowo, a dusza moja będzie uzdrowiona. Nawet jeśli jestem jak pies u progu królestwa, wiem, że miłość Twoja jest hojniejsza niż prawo, a miłosierdzie Twoje rozlewa się poza granice ludzi i narodów. Wznieś mnie Najwyższy ponad moje pochodzenie, ponad przeszłość, ponad winy, których nie potrafię już policzyć. Przebacz mi grzechy, które wołają z ziemi jak krew Abla, i zanurz mnie w krwi baranka, który woła potężniej niż one. Odnów w mym wnętrzu serce czyste, jak jutrzenka bez chmur, jak rzeka pośród pustyni, jak świątynia, która znów może nosić imię Twe. Niech wiara moja, choćby mała jak gorczyczne ziarno, wzrośnie dziś ku niebu, nie zatrzymując się na murach lęku, na głosach oskarżeń, na cieniach przeszłości. Bo Ty, Boże cudów, otwierasz drzwi, których nikt nie może zamknąć, i zamykasz te, które wiodą do śmierci. Przychodzę do Ciebie, Jezu, chlebie życia, który łamiesz się nie tylko dla synów Izraela, ale dla każdego, kto woła. I ja wołam, i ja krzyczę, i ja upadam, i ja wierzę. A wiara, która upada, nie jest słabsza, ona jest głębsza, bo zna dolinę z łez. Ona zna ciszę nocy, ona zna zimno opuszczenia, lecz także zna szept Twojej obecności, która mówi: no nie bój się, ja jestem. Dotknij mego dziecka, Panie, tego, które noszę w sercu, tego, które walczy z ciemnością, tego, którego imienia nawet nie muszę mówić, bo Ty już je znasz. Uwolnij, uzdrów, przywróć. Nie dla mojej godności, ale dla Twojej chwały. Nie dla mojej modlitwy, ale dla Twojej miłości, która przewyższa wszystkie modlitwy. Święty, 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 Ty, który siedzisz na tronie, a ziemia jest podnóżkiem Twoich stóp, zechciej zniżyć się raz jeszcze ku mnie, ku tej duszy, która drży jak liść na wietrze, a jednak nie przestaje śpiewać. Bo pieśń wiary nie milknie, nawet jeśli gardło zdarte, nawet jeśli świat milczy. Pieśń wiary wzrasta, jak kadzidło, aż do stóp tronu. Bądź błogosławiony, Ojcze Niebieski, że nie pogardzasz sercem skruszonym. Bądź błogosławiony, wiekuisty, że nie odrzucasz wołania ubogiego. Bądź błogosławiony Jezu Chryste, baranku, który gładzi grzechy świata i moje grzechy także. Bądź błogosławiony Duchu Święty, który modlisz się we mnie, kiedy brak mi słów.
Niech ta modlitwa będzie jak rzeka, niech płynie, niech porusza, niech dotyka serc tych, którzy zapomnieli, że są kochani. Niech przypomni im, że Ty, Król Królów, zstępujesz do ich prochu, nie po to, by sądzić, ale by ratować. Niech każde serce, które słyszy ten głos, pozna prawdę, że nawet okruch z Twojego stołu jest więcej wart niż uczty świata. Dlatego przychodzę, Panie, i zostaję. Już nie odchodzę, już nie szukam nigdzie indziej. Ty jesteś moim schronieniem, Ty jesteś moją skałą, Ty jesteś pieśnią mojej duszy. I choćbym przechodził przez dolinę cienia śmierci, nie ulęknę się, bo Ty jesteś ze mną. W imię Jezusa Chrystusa, Mesjasza żywego, Alfa i Omegi, którego miłość nigdy nie ustaje, modlę się i wołam i wierzę. O Najświętszy, który znasz tajemnice głębokości i ścieżki niewidzialne dla ludzkiego oka. Niech serce moje pozostanie zanurzone w tej modlitwie, jak korzeń drzewa w życiodajnej wodzie, jak dusza proroka w ciszy nocy, gdy niebo otwiera się nad pustynią. Bo jeszcze nie skończyło się wołanie moje o światłości bez końca. Jeszcze tli się we mnie pragnienie, które nie zna zaspokojenia nigdzie poza Tobą. Jak jelen pragnie wód strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie. Jak ziemia pęknięta od suszy czeka na deszcz, tak ja czekam na Twoje dotknięcie, które przywraca życie umarłemu sercu. Przyjdź, Panie, przez drzwi duszy mojej, których nikt nie potrafił otworzyć. Stań na progu, jak święty gość, którego niegodzien jestem przyjąć, a jednak którego obecność jest wszystkim, czego potrzebuję. Niech głos Twój, łagodny jak szept poranka, a potężny jak trąba Syjonu, rozbije we mnie wszystko, co nieświęte i niech zostawi tylko to, co miłuje Ciebie. O niebieski oblubieńcze, którego miłość przewyższa pieśni Salomona, wejrzyj na ranę duszy mojej, co krwawi pod ciężarem dni i nocy. Jak długo jeszcze będę karmić się ciszą bez Ciebie? Jak długo będę chodzić wśród ludzi, a jednak jak cień, bez światła, które rozjaśnia wnętrze? Niech Twoja obecność przyjdzie jak ogień na górze Karmel, niech strawi wszystko, co z gliny, by objawić to, co z nieba. W Tobie, Panie, wszystko ma swój początek i koniec. W Tobie tętni życie, którego nie zatrzyma śmierć. A ja, stworzenie pyłu, wołam do tego, który tchnął we mnie dech. Tchnij raz jeszcze, o Boże stworzenia. Tchnij i obudź we mnie świętą tęsknotę, która nie zna kompromisów, która pali się jak płomień w świątyni duszy.
Nie pozwól mi wrócić do miejsca, skąd przyszedłem, jako ten sam człowiek. Nie pozwól, by moje oczy znów patrzyły jak dawniej, by moje serce znów biło według rytmu tego świata. Przemień mnie, wiekuisty, w świątynię ducha, w światło na wzgórzu, w głos pustyni, który woła: przygotujcie drogę Panu. Niech moje ręce, tak długo słabe i znużone, teraz podniosą się ku niebu jak ramiona dziecka ku Ojcu. Niech moje usta, które wypowiadały słowa rozpaczy, teraz śpiewają hymn wybawienia. Niech moje nogi, co błądziły po manowcach, teraz idą prosto w stronę światła Twojego oblicza. A moje serce niech bije tylko dla Ciebie, Boże mój, Boże zbawienia mego. O Ty, który w nocach proroków objawiałeś się w snach i wizjach, daj i mnie sen święty, w którym ujrzę Twój tron, a wokół niego chór niezliczony aniołów, którzy nie ustają dniem ani nocą. Święty, święty, święty jest Pan zastępów, pełna jest ziemia chwały Jego. Niech ta chwała wejdzie teraz do mojego domu, do mojej rodziny, do mojego wnętrza, jak światłość, która rozprasza każdy cień. Bo Ty, Najwyższy, nie wstydzisz się wejść do mojej biedy. Ty, Przenajświętszy, dotykasz trędowatego serca i czynisz je znów czystym. Ty, Ojcze Światłości, znasz imię mojego bólu i liczysz kroki, które stawiam z trudem, a mimo to z wiarą. Nie zostawiaj mnie, Panie, choćbym milczał, w milczeniu będę czekać. Choćby mnie wszystko opuściło, ja zostanę pod cieniem Twoich skrzydeł. Choćby moje ciało słabło, choćby moje myśli buntowały się, duch mój niech trwa, jak kadzidło na ołtarzu nocy. Bo Ty jesteś moim azylem, skałą mojej nadziei, pieśnią, której nie umiem wyśpiewać do końca. Ty jesteś tym, którego kocham bardziej niż potrafię zrozumieć. Nawet jeśli wszystko zgaśnie, Twoja miłość nie zgaśnie. Nawet jeśli wszyscy odejdą, Ty zostaniesz. Nawet jeśli zawiodę, Ty jesteś wierny. Dlatego powierzam Ci dziś wszystko, moją przeszłość, zranioną, moją teraźniejszość, pełną walki i moją przyszłość, nieznaną. Połóż dłoń swoją nad moim życiem, Panie, jak kapłan błogosławiący ostatniemu z ostatnich, i niechaj dusza moja odpowie Tobie. Amen. Niech się stanie według słowa Twego. A gdy zabrzmi ostatni dźwięk tej modlitwy, niech ona nie umilknie, niech echem odbije się w sercach tych, którzy słuchają. Niech wstępuje jak dym do nieba i dotyka serc złamanych, dusz zagubionych, ludzi milczących z bólu.
Niech będzie zaczynem nowego życia, bo jesteś Bogiem, który widzi, Bogiem, który słyszy, Bogiem, który zstępuje. I jesteś Bogiem, który powie: wstań, córko, wstań, synu. Twoja wiara cię uzdrowiła, o święty, którego imię jest jak wonność rozlana. Niechaj dusza moja nadal wylewa się przed Tobą, jak olej z alabastrowego naczynia, jak łzy grzesznicy u stóp Mesjasza, bo jeszcze nie nasyciłem się Twoim światłem, jeszcze nie ukochałem Cię tak, jak kochają Cię serafiny, płonące ogniem bez końca. Duszo moja, drżyj w obecności tego, który stworzył gwiazdy i zna ich imiona, a jednak zstępuje do cienia Twego serca, by powiedzieć: nie lękaj się, jestem z Tobą. O, jakże wielka jest łaska tego, który nie gardzi moim popiołem, ale czyni ze mnie świątynię żywą, naczynie wybrane, choć gliniane. Najwyższy, Ty znasz moje noce, długie, bezsenne, ciężkie od niewypowiedzianych modlitw. Ty widzisz moją dolinę, pełną suchych kości, gdzie nie słychać śmiechu, gdzie cichość mówi głośniej niż tysiące słów. Ale ja wołam do Ciebie z tej doliny. Przyjdź, Panie, tchnij swym duchem i niech powstanie we mnie nowe życie. Niech moje suchoty staną się polem chwały. Niech pustynia zakwitnie jak róża. Bo nie dla śmierci mnie stworzyłeś, ale dla miłości. Nie dla ciemności mnie zrodziłeś, ale dla światła. Ty, który byłeś przed początkiem wszystkiego i trwasz poza końcem czasu, wejdź w moją chwilę, wejdź w mój teraz i przemień to, co martwe, w to, co wieczne. Ojcze Niebieski, jak dziecko wspina się na ramiona Ojca, tak ja dziś wspinam się w duchu ku Tobie. Podnieś mnie ponad moje słabości, ponad moje wahania, ponad moje niewierności. Naucz mnie chodzić po wodach, nie przez moją siłę, ale przez Twoje spojrzenie. Bo jeśli spojrzysz na mnie, Panie, to nic mnie nie zatopi. Jeśli Ty mnie zawołasz, pójdę, choćby pośród burzy. Bo któż jest jak Ty, święty Izraela? Któż zbawia tak łagodnie, a jednak z mocą? Kto podnosi tak cicho, a jednak nieodwracalnie? Kto uzdrawia spojrzeniem, a przebacza zanim poproszę? Jesteś tym, który zna mnie bardziej niż ja znam siebie. I choćbym tysiąc razy zawiódł, Ty nie zmienisz swojej miłości. O wiekuisty, niech serce moje będzie Twoim ogrodem. Posiej we mnie słowo, które wyrośnie jak drzewo życia. Podlej moją duszę rzeką łaski i niech liść mój nie zwiędnie i owoc nie ustanie. Uczyń ze mnie śpiewaka Twojej chwały, proroka Twojej obecności, głos jednego, co woła na rozdrożach. Oto oblubieniec nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie.
Niech dusza moja nigdy nie przestanie tęsknić, nawet w pełni obdarowania. Niech moje serce zawsze pozostanie głodne Ciebie, choć nasycone. Bo większy jesteś niż wszystkie dary, niż wszystkie objawienia, niż wszystkie cuda. Ty jesteś sam w sobie cudem, który nie przemija. I nawet jeśli na tej ziemi zostaną tylko łzy, niech będą one rzeką, która zaprowadzi mnie do Ciebie. Nawet jeśli zostanę sam, niech samotność stanie się świątynią, gdzie tylko Ty jesteś moim gościem i gospodarzem. I nawet jeśli wszystko zgaśnie, niech płonie jedno, święty ogień modlitwy. Panie, przyjdź znowu jak wicher na pięćdziesiątnicę, przyjdź jak rosa na Hermonie, przyjdź jak światło świtu po nocy bez końca. Niech każde serce, które słucha tej modlitwy, stanie się glebą gotową na siew Twojego słowa. Niech zadrży ziemia ich duszy i niech pękną stare skorupy, a z ich wnętrza niech wypłynie nowy strumień życia. Bo jesteś Bogiem, który nie milczy, Bogiem, który mówi przez płacz, przez ciszę, przez nocne westchnienia. Ty zbierasz łzy w swoje naczynie i każdą zamieniasz w perłę. Ty nie zapominasz modlitw, nawet tych, których nie umieliśmy wypowiedzieć. Dlatego dziś, Najświętszy, daję Ci wszystko. Daję Ci to, co boli, daję to, co ukryte, daję to, co martwe. I czekam, jak strażnik na świt, bo wiem, że przyjdziesz i wiem, że Twoja miłość, choćby w okruchu, wystarczy, by wszystko uczynić nowym. Amen.